Na szczęście, na szczęście dla nas rund się skończył. E, mówię tutaj o, o nas, czyli o pierwszej drużynie. E, drużynie juniorów gratuluję do awansu, awansu do grupy e, mistrzowskiej. Także super. Także, że myślimy, że z, z roku na rok, tak jak w zeszłym roku Start też pobraliście trochę, w tym roku zajmiecie jeszcze lepsze miejsce, także życzymy Wam wszystkiego najlepszego w tej, w tej, w tej grupie mistrzowskiej. E, co do nas, e, też e, mamy nadzieję, że ta wiosna, tak jak Kazio, chcesz mnie zastąpić? No, to chwilę, po, to chwilę poczekaj. E, mamy nadzieję, że ta wiosna będzie lepsza dla nas, tak jak większość wiosn, które do tej pory gdzieś graliśmy. Zawsze na wiosnę się odbijaliśmy i szło nam lepiej, także mamy nadzieję, że e, tak to też będzie i w tym roku. Z takich rzeczy, nie będę za dużo gadał, z rzeczy organizacyjnych planujemy dwudziestego grudnia zrobić takie spotkanie otwartkowe i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie one w hotelu Maraton. Także będzie jeszcze drużyna Marka, czyli juniorów, także juniorów młodszych, także już jak wstępnie tam sobie coś planujecie, to gdzieś tam na godzinę siedemnastą, to jest, to jest sobota dwudziestego, zaplanujcie sobie też spotkanie. No i tyle. Trener już dzisiaj pokaże Wam kalendarz przygotowań na, na rundę wiosenną, także można się z nim zaznajomić. Jeżeli z takich jeszcze rzeczy organizacyjnych, jeżeli ktoś planuje odejść z klubu, to jak najszybciej chcielibyśmy taką, jako, jako zarząd i sztab szkoleniowy chciałby jak najszybciej taką informację uzyskać, ponieważ jeżeli tak się wydarzy, no to my też musimy w jakiś sposób się do tego przygotować i ewentualne braki uzupełnić. Także jeżeli ktoś już wie i jest przekonany o tym, to proszę o informację, bo nie chcielibyśmy być zaskakiwani w ostatnich dwóch tygodniach czy trzech tygodniach przed sezonem, że ktoś chce odejść, no bo to jest wtedy, wtedy jest nie fair. Także jeżeli ktoś ma taki zamiar, to proszę o informację, a jeżeli takich informacji nie będziemy otrzymywać, to uznamy, że przygotowujemy się w tym składzie czy zestawie, jaki jest do tej pory. I tyle. Za chwilę ustaliłem z dziewczynami, że podadzą, za chwilę będzie pizza i dla starszych zawodników po piwku, młodzież dostanie kolkę. I co? Pogadamy, pogadamy, powspominamy, porozmawiamy o przyszłości i tyle. Ktoś,
Zobacz, żeby ten stół akurat <laughs> zamontowali na środku.
ktoś, ktoś chciałby może coś powiedzieć jeszcze? Zawodników? Krzysztof?
Ja może e, Żebyśmy, otaczając ten sezon, żebyśmy nie przeszli do porządku dziennego, że jest zapomniane, tylko żebyśmy się zastanowili, co było przyczyną, że tak było, jak było. Bo to dla nikogo nie było przyjemne, dla was, czy dla nas, czy dla kibiców. A to się samo z siebie nie wydarzyło, tylko miało jakieś tam podstawy, że pewne rzeczy zostały zaniechane. W moim odczuciu została zapieprzona zima i to się wszystko ciągło pomimo awansu. Ten awans nas troszeczkę jeszcze uśpił do tego, bo ten awans dostaliśmy w moim mniemaniu trochę w prezencie, bo nie byliśmy do tego przygotowani. I tu bym po prostu sugerował, że no jednak trzeba od stycznia się wziąć ostro do pracy. Jeszcze wszystko nie jest stracone. To tyle.
Taka drobna uwaga, ale jest są tradycje, jest, jest, jest yy, gdzieś tam fajniej, lepiej by było, jakby to była inna sytuacja w tabeli, inaczej byśmy dzisiaj rozmawiali, inaczej podchodzili do, do sprawy. Dla mnie dzisiaj najważniejsze, najistotniejsze jest to, co najpierw prezes powiedział, żebyście się sami określili e, po jakieś tam informację słowną, e, czy zostajecie, a druga sprawa jest ważna, istotna, to ten okres, okres teraz przerwy do trzynastego stycznia, do trzynastego stycznia i ten okres, dajmy na to miesiąca czy półtora miesiąca, gdzie będziemy pracować razem, e, wy musicie mi dać sygnał, czy ewentualnie jesteście zainteresowani dalszą współpracą, nie tylko ze mną, ale też z kierownictwem, czy nadal budujemy ten zespół w oparciu o was, czy po prostu będzie trzeba obrać inny kierunek działania. To tylko i wyłącznie od was zależy. Ja jestem do waszej dyspozycji. Dużo rzeczy jest do zrobienia, dużo rzeczy jest do uporządkowania, dużo rzeczy jest do wyjaśnienia. Z paroma rozmawiałem indywidualnie, w cztery oczy. Deklaracje padły, tylko ja chciałbym jeszcze te deklaracje zobaczyć poprzez jednostki treningowe. I to będzie, to będzie jakimś takim odpowiedzią z waszej strony, że, że mogę, że mogę liczyć na dalszą współpracę, tak? Dostaliście maile, ja tylko Pojedyncze wam rzucę. Resztę dostaniecie informacji na maile, co będziecie robić w tym okresie przejściowym, czyli yy, zaczynacie chyba od bodajże przyszłego tygodnia yy, treningiem tlenowym, treningiem yy, stabilizacji i pewne rzeczy można tam odrzucić, bo jeżeli są gumy, tutaj w treningu stabilizacyjnym guma nie kosztuje dużo, kosztuje dziesięć złotych czy dwanaście złotych. Jeżeli stać się na to, to kup sobie tą gumę i zacznij też na tej gumie pracować, bo tu jest materiał do tego. Niekoniecznie w tej stabilizacji musicie wychodzić na, na powietrze i to robić, bo, bo w treningu tlenowym tutaj e, macie ruch na powietrzu. Tutaj skupić się na, przede wszystkim na całym ciele, na wzmocnieniu partii innych, tak? To macie, to jest do waszej do wglądu. Zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Mówię, cały materiał e, dostaniecie na, na pocztę. Także ja wam tyle. Smacznego życzę. Panowie, jak tam coś niejasne, to, to proszę zawołać. Ewentualnie będę. Na końcu czy na początku jest? Tu jest na końcu. Jakie dni? Powiem tak, jakbyście zrobili to, co wam daję w siedemdziesięciu procentach, to to by nieźle wyglądało. Jedna ważna, istotna rzecz. Macie teraz prawie półtora miesiąca wolnego. Nie chciałbym, żebyśmy zaczynali wszystko od początku, od zera, od nowa. Bo przychodzimy na pierwszy trening i jesteście kompletnie wyzerowani, jeśli chodzi o gdzieś tam sprawy kondycyjnie, fizyczne. Także zachęcam. To nie jest tak, że mówię, że tu wprowadzam jakiś zawodowy poziom. To jest program czwartoligowy, czy nawet wprowadzałem go w niższych klasach. Państwo będziecie tylko robili, pracowali nad, nad sobą przede wszystkim. Bo w zdrowym ciele zdrowy duch, prawda, kapitan? Przychodzisz, do, dorywasz kobietę, no to to inaczej funkcjonujesz. Jak nic nie robisz, to wiesz, co możesz zrobić? Musisz się kobiecie podobać.